Jesteśmy u błogosławionej Karoliny, gdzie młodzi zgromadzili się, aby wspólnie świętować i dziękować Panu Bogu za sakrament bierzmowania.
Rozpoczęliśmy w Wałrudzie, gdzie na początku była rejestracja, integracja, następnie przejście drogą męczeństwa błogosławionej Karoliny. W drodze krzyżowej poprowadził nas ksiądz Staszek Kłyś, który przygotował rozważania, też przygotował pewne dynamiki dla młodych, żeby ich jak najbardziej zaangażować. W tym momencie jesteśmy w Zabawie. Za mną trwa integracja, trwa przygotowanie do mszy świętej. Wszyscy już są pojedzeni, także pełni energii do tego, żeby się bawić i do dalszej części.
Bardziej mi zapadły w pamięć słowa, które wypowiedział ksiądz, który prowadził drogę krzyżową w Wałrudzie o Karolinie.
Ja jestem animatorką D S M-u. Rok temu w czerwcu ukończyłam kursy na przewodniczkę D S M-u, więc tym się zajmuję.
Ja w tym roku jestem zgłoszona jako animatorka młodzieży i mam nadzieję, że się będziemy super bawić razem.
Jest bardzo przyjazna atmosfera i wszyscy się bawią, no i jest bardzo fajnie.
Ja uważam, że taka integracja jest bardzo fajna i cieszę się, że ktoś to zorganizował.
Jako wolontariusze na początku zajmowaliśmy się tutaj recepcją, jakby zapisywaniem wszystkiego. Teraz wydajemy też jedzonko, picie. Wcześniej jeszcze mieliśmy okazję ogarniać cały temat związany z drogą krzyżową, pilnowanie porządku i tutaj tak samo będziemy pilnować porządku. No i na tym opiera się nasza praca.
Dlaczego spotkanie odbywa się właśnie u błogosławionej Karoliny w Zabawie?
Przede wszystkim odbywa się dlatego, ponieważ Karolina jest patronką młodych i, i bardzo się cieszę, że w tym roku udało się to spotkanie tu zrobić. Po drugie, jest to trzydziesta piąta rocznica jej beatyfikacji. Po trzecie, ja tu już nie wiem, który jestem, ale setny raz któryś tam na drodze krzyżowej i dzisiaj przeszedłem też tą drogę krzyżową z młodymi i widzę, że jest to miejsce, które myślę, że dobrze wpływa na młodych. Widzą swoją rówieśnicę, która ma gdzieś tam, umiera jak ma szesnaście lat, wsłuchują się jak żyła, pewnie trudno czasem rzeczy pewne zrozumieć jest, ale jak będąc na tej drodze krzyżowej dzisiaj z tymi młodymi, zobaczyłem, że oni naprawdę się modlą. Jak ktoś mi mówi, że młodzi nie potrafią w ósmej klasie się modlić i będą jakoś bardzo zdezorientowani, to, to naprawdę w to nie wierzcie. Super się dzisiaj młodzi modlili. Myślę, to też fajnie poprowadzona droga krzyżowa przez księdza Stanisława Kusia. Myślę, że to jest fajna impreza, bo trzeba się trochę poruszać, coś dla ciała, coś dla ducha. No i Eucharystia. Prawie jest to miejsce młodych, dlatego właśnie u błogosławionej Karoliny.
Nasze spotkanie zakończyliśmy mszą świętą, podczas której ksiądz biskup posłał bierzmowanych do dalszego działania w kościele.